Cześć, siemano, ja jestem Ghost, a to jest ostatni odcinek kariery Lechem Poznań w FIFA 19. Co prawda wiemy, jak to się skończyło, że utraciłem save'y, ale musi ta kariera w jakiś doniosły sposób się zakończyć, dlatego też postanowiłem, że rozegram mecz finałowy Ligi Mistrzów z Liverpoolem. Wiemy, Liverpool jest w Lidze Mistrzów teraz w finale. My prawdopodobnie też byśmy doszli do tego finału, gdyby właśnie nie utracony save, a naprawdę chciałem się pożegnać tą karierą w jakiś dobry sposób i dlatego też taki bonusowy filmik z ostatnim finałem Ligi Mistrzów. Potem zaczniemy już nową karierę, to już niebawem. Klub, który prawdopodobnie już wybrałem, bo taki już mam na myśli, zostanie Wam właśnie niebawem przedstawiony i tam zaczniemy dalej walczyć. Do kariery Lechem wrócimy w FIFA 20, więc co się zdarzyło, no to już się nie cofnie tego czasu i musimy tutaj po prostu dalej coś ciekawego tworzyć. Zaraz zobaczymy składy. Oczywiście nie mamy tak wypasionego składu, jaki miałem w karierze, więc tutaj zawodnicy tacy aktualni praktycznie, którzy są w Lechu. Za chwilę do nich też myślę przejdziemy. Za chwilę tutaj dostaniemy informację, jacy to zawodnicy, bo nie chciałem zaczynać z menu przed meczem, bo to wiadomo, to nie jest taka kariera, tylko ten filmik taki na zakończenie o Ligę Mistrzów. A tutaj skład Liverpoolu w bramce już widzę Alissona. Czy będziemy mieli tutaj pokazane jaką formacją? Tak, Robertson, Van Dijk, Matip, Arnold, Fabinho, Keita, Henderson, Firmino, Mane i Salah, a więc 4-3-3. Bardzo mocna drużyna Liverpoolu. Co na to Lech tutaj? Widzimy klasyczny Lech. Jasmin Burić na bramce. Tutaj gracze rezerwowy, więc tak, Kostewicz, Goutas, Rogne, Gumny, Tiba, Trałka, Jóźwiak, Amaral, Jevtić i na szpicy Gytkjaer. Więc zaczynamy to spotkanie finałowe. Trałka przejmuje, już tutaj podanie do Jevticia. Jevtić co zrobi? Ale dobra piłka do Jóźwiaka, Jóźwiak, sytuacja bramkowa, Jóźwiak czy strzeli, słupek, piłka wychodzi. W tym meczu półfinałowym też były takie groźne sytuacje, a tutaj myślałem, że jeszcze wygarnie słupek i aut bramkowy.
Amaral do Trałki i Trałka uderzenie i Alisson broni. Trałka. Gramy po wodzie, Jeftić, teraz on uderzy Jeftić, no i znów Alisson broni jakby nigdy nic. Amaral, tutaj dużo miejsca mamy. Jeftić, Jeftić do Jóźwiaka, Jóźwiak, druga sytuacja w tym spotkaniu zmarnowana. Do Jóźwiaka. Jóźwiak bardzo aktywny w tym spotkaniu. Teraz piłka będzie do Gytkiera, Gytkier, czy tu jeszcze rozegramy to kombinacyjnie? No i piłka w końcu wpada do siatki. Amaral, 34 minuta, Lech wychodzi na prowadzenie w tym finale Ligi Mistrzów. Widzę tutaj podrasowane twarze, bo w karierze takich nie było. Jakieś update'y musiały być, ale przez barierki przejdziemy, co tam, nic nam się nie stanie. Lech tutaj dosyć zbudował tą przewagę. Już taka kolejna sytuacja groźna. Gytkier asysta, chociaż sam mógł uderzać, ale bardzo dobrze tutaj wybrał, podając tą piłkę do Amarala, który był lepiej ustawiony, a ten nie miał problemów, żeby zdobyć bramkę. Kostewicz. Tiba, Tiba, uderzenie będzie, no i 2-0. Liverpool tutaj w szoku, co się dzieje? 40 minuta, Lech Poznań prowadzi już 2-0 z Liverpoolem i Tiba, kapitan, który w rzeczywistości wyrasta na kapitana Lecha Poznań ostatnimi spotkaniami, które były, pokazuje właśnie, że w tym Lechu chce coś znaczyć jako zawodnik i naprawdę jestem pełen podziwu jego ostatnim spotkaniom. Tutaj coś kontuzja, teraz miał operację, czy tam zabieg i teraz wiadomo, koniec sezonu też, no to nie będzie grał, ale w następnym sezonie mam nadzieję, że będzie wiódł dobrą rolę w naszym klubie. Mane. No i gol kontaktowy Henderson. Liverpool tutaj nie składa broni, z kolei kapitan Liverpoolu zdobywcą tego gola, więc mam nadzieję do przerwy już się nic nie wydarzy złego, ale Liverpool tutaj od razu po tej stracie drugiego gola zaraz wziął się do odrabiania. Widzimy piłka w pole karne i kto zgubił krycie? Trałka. No i Burić wyjmuje piłkę z siatki. Trochę muszę wam powiedzieć, że trochę inna mechanika jest jakby w porównaniu do tej kariery, jak grałem, niż teraz taki ten mecz zwykły. Trochę to inaczej wygląda. Jóźwiak. Gytkier. I uderzenie na bramkę Alisson. Co za parada. Mogło być tutaj już znacznie łatwiej Lechowi po zdobyciu tej kolejnej bramki, ale Alisson miał inne plany na to. Gytkier. Piłka jakaś trafia do Amarala. Amaral zwodzi. Amaral będzie uderzał. Amaral. I Alisson. Kolejna świetna parada. Robertson.
Kostewicz tutaj ofiarnie, ale jest jeszcze piłka w polu karnym i tutaj podanie do Salaha i Buric teraz ratuje nas przed utratą bramki. Więc jeszcze pod koniec tego spotkania mam nadzieję, że tutaj się nic więcej nie wydarzy, bo pod koniec tego spotkania takie jeszcze groźne sytuacje są. Van Dijk. No to tu było bardzo typowa FIFA Firmino. 2-2. I mecz zaczyna się od początku. Miałem nadzieję, że tu nic groźnego nie będzie. A tu dostał podanie, no i Buric kapituluje. Ale strata przed polem karnym Lecha, no i sytuacja będzie, no i niestety Liverpool wychodzi na prowadzenie 3-2, a więc 2 było do 0, a jest 3-2, więc Liverpool pokazuje naprawdę, że gra do końca. Jest jeszcze czas, żeby coś tutaj zrobić. Mam nadzieję, ale no taka strata. Lech nie wytrzymuje kondycyjnie po prostu już. Jóźwiak. Teraz od razu czy będzie odpowiedź? No piłka wpada do siatki, co za odpowiedź, 3-3, więc Lech wraca naprawdę po tym nokaucie, po 3 golach na remis i mecz ponownie zaczyna się od początku. Co tutaj szybka akcja zaraz po rozpoczęciu, po stracie i Timur zdobywcą wyrównującego gola, a więc na nowo mamy szansę, żeby coś tutaj zdziałać. Gajos. Ładnie tu klepiemy. Tiba, może on teraz uderzy z daleka. Tiba i piłka wpada do siatki 4-3. 102 minuta. Nie spodziewałem się, że to w ogóle wpadnie. Musiałem uderzyć, bo tutaj już nie było zbyt wiele opcji na rozegranie, a Lech tutaj odpowiada znakomicie 4-3 z Liverpoolem w finale Ligi Mistrzów. Zobaczmy jeszcze raz tą akcję. Naprawdę piłka krążyła jak po sznurku i uderzenie zza pola karnego ląduje w bramce. Tutaj Tiba. Tiba czy ponownie uderzy? Tak jest, ale tym razem nie miał tyle szczęścia. I koniec tego spotkania. Lech Poznań wygrywa Ligę Mistrzów 4-3 po naprawdę bardzo emocjonującym spotkaniu po dogrywce. Jak tutaj mamy ładnie pokazane Amaral, Timur i Tiba to strzelcy tych bramek. Miałem nadzieję, że tak się zakończy właśnie kariera w FIFA 19 Lecha Poznań, którą prowadziłem, ale wiemy, nie udało się, no bo utrata save'a i naprawdę ten filmik jest po to, żeby dokończyć w jakiś sposób, zamknąć ten rozdział tej kariery w tej grze, bo naprawdę włożyłem dużo pracy w te filmiki i bardzo mi się podobało, kiedy wam się je podobały, szczególnie filmiki z Lecha, więc musiałem w to jakiś ładny sposób zamknąć i dlatego też finał Ligi Mistrzów dograny tak w trybie zwykłego meczu po prostu, żeby to jakoś wyglądało. To by było tyle. Ja się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnych filmach. Tu mówił Ghost. Na razie. Cześć.